Cześć! Przychodzę dzisiaj do Was z ważnym apelem. Będzie głównie o Dolince Służewskiej na warszawskim Mokotowie, ale sprawa tak naprawdę dotyczy każdego siedliska, więc myślę, że każdy powinien to obejrzeć i wyciągnąć wnioski. Jakieś 2 tygodnie temu, przed największymi mrozami, jakie ostatnio się tu zjawiły w Warszawie, ustawiliśmy w Dolince tabliczki, ustawiliśmy razem z Moniką te tabliczki informacyjne, tak, w miejscu, gdzie te bobry są. To, co widzicie na zdjęciach, to jest akurat właśnie Dolinka Służewska, dokładnie grobla na stawie, gdzie bobry wybudowały swoje norożeremie. W samej grobli jest kilka wykopanych przez bobry dziur i kilka kanałów wentylacyjnych. Grobla jest dość wąska, więc chodząc tamtędy łatwo wpaść w taką dziurę. Tablicę postawiliśmy z dwóch powodów. Pierwszy to jest wasze bezpieczeństwo i jak wspomniałem, są dziury i jest podkopana grobla. Przy takim śniegu nie widać, gdzie bezpiecznie nawet można postawić nogę, więc łatwo wpaść do wody, skręcić nogę, czy też nawet złamać. No będziecie później szukać winnych, tak? Znów będą winne bobry. Naprawdę da się przejść te kilkanaście metrów dalej i obejść staw. Nie przychodzicie przecież do dolinki na wyścigi tylko dla przyjemności, więc korzystajcie z <laughs> możliwości spacerowania i uszanujcie też tych, którzy tam mieszkają. Tabliczki, które ustawiliśmy, kupione zostały za pieniądze stowarzyszenia, czyli również z waszych datków, tak? Jednak ktoś postanowił, że zniszczy te tabliczki. Dlaczego? No nie wiadomo, no bo mógł, bo nikt nie widział, ciężko wyczuć. Patrzmy więc proszę na to, co robimy i to, co robią inni i reagujmy, jeżeli jest taka potrzeba. Drugi powód postawienia tych tabliczek to oczywiście bezpieczeństwo bobrów. No bo zawalenie się ziemi przy takim kanale wentylacyjnym, czy korytarzu, czy też zawalenie się komory gniazdowej wiąże się z naprawdę ciężką pracą, jaką bobry będą musiały wykonać. Albo wyobraźcie sobie, że wasz pies rozkopuje norożeremię. No, bobry, jak wiecie, mają wyjścia z nor pod wodą, więc żeby teraz wyjść po materiał na naprawienie domu, muszą przebić się przez strasznie gruby lód. W zasadzie jest to misja niewykonalna. Dlatego spędzają taki ciężki czas w komorach gniazdowych i po prostu stamtąd się nie ruszają. One już przygotowały się do zimy, tak? No, nawet mimo, że zabrakło im mamy, to no, rodzina jest chociaż niepełna, ale no, chcą mieć spokój. Uszanujmy to proszę, one już wystarczająco się nacierpiały. Czyli jeszcze raz, wasze bezpieczeństwo, ale i bezpieczeństwo bobrowej rodziny. Jeszcze raz apeluję, patrzmy proszę na to, co robimy i co robią inni, a jeśli widzimy innych, to powiedzcie im o tym, o czym ja wam teraz powiedziałam.
Za chwilę jeszcze opublikuję kolejny film, w którym opowiem, co w najbliższym czasie zmieni się w Dolince i że to miejsce może stać się dzięki temu bezpieczniejsze. Ale tutaj to już wszystko. Także trzymajcie się ciepło, no i oczywiście szanujmy przyrodę tak samo, jak chcielibyśmy, by nas szanowano. Trzymajcie się, do zobaczenia.